Już? Nie. O. Yy, witam spod Sądu Rejonowego w Tychach, gdzie prowadzę protest od ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie jestem takim mówcą jak Andrzej Duda, prezydent, raczej taki jak Bolek, nie? I muszę z kartki przeczytać, że będziemy razem z Wiesławem Miśkiewiczem uciekać z Polski do Budapesztu. Będziemy się ubiegać o azyl polityczny przed reżimem, represjami wymiaru sprawiedliwości, sądów, prokuratury, policji. dwudziestego drugiego stycznia będzie wymierzona kara więzienia za pomówienie byłego komendanta policji, a obecnie wiceburmistrza Pszczyny, yy, yy, burmistrza Pszczyny, yy, trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przegrałem sprawę o to, że pomówiłem na transparencie wiceburmistrza Pszczyny Piotra Siedzinę za treść na transparencie wiceburmistrzu Piotrze Siedzina, jak długo będziesz krył kolegów przestępców. Podczas protestu przeciw ustawiania spraw w sądzie w Pszczynie. I ten wyrok, który wydała Agata Gocz-Grzywnowicz, jest w myśl prawa nieważny. I to każdy profesor, wykładowca prawa to powie, że to jest nieważny. W pierwszej sprawie, kiedy prowadziłem protest pod sądem w Pszczynie, zostałem oskarżony, że publicznie znieważam sędzię Ewę Wieczorek z sądu w Pszczynie. Powinna się, i sędzia Agata Gocz-Grzywnowicz powinna się wyłączyć, bo ja złożyłem zawiadomienie do Prokuratury Krajowej na nią o popełnieniu przestępstwa i drugiej sprawy już nie powinna prowadzić, no bo ona już nie była niezawisłym sędzią, tylko działała we własnej sprawie. No, sędzia we własnej sprawie. I teraz chciałem powiedzieć, że dziewiątego grudnia miałem sprawę za, że, że znieważam konstytucyjny organ państwa. Zostałem ukarany pracami społeczno-użytecznymi dwadzieścia godzin tygodniowo przez okres dziewięć miesięcy, miesięcy plus koszta. Złożyłem wniosek dowodowy w postaci świadków. Sędzia z Sądu Rejonowego Jacek Solski z Mysłowic Wy, yy, wykazał się jak stalinowski sędzia. Dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. I chciałem powiedzieć coś o Norymberdze, że ci naziści, naj, naj, najwięksi zbrodniarze mieli prawo do obrony, a ja w demokracji nie mam prawa się bronić. No co jest grane? No, no jaką my mamy demokrację? Mamy owszem demokrację, ale dla wybranych ludzi. Yy, I chciałem powiedzieć, że dwudziestego drugiego listopada yy, yy, orzeczona zastępcza kara pozbawienia wolności za pomówienie yy, sędziów w Pszczynie o tak zwane kolesiostwo yy, u Wiesława Miśkiewicza, co było całkowitą yy, nieprawdą, manipulacją yy, asesora Tomasza Iwanka z yy, Sądu Rejonowego w Pszczynie. Wyrok wydała sędzia, ta sama sędzia, Agata Gocz-Grzywnowicz z Sądu Rejonowego w Tychach, stosując tak zwane sądy kapturowe, czyli wyroki bez prawa strony do obrony. I poza tym dopuściła się jeszcze oszustwa, usuwając dokumenty z akt sprawy. W całym tym procesie Wiesław Miśkiewicz pozostawał bez jakichkolwiek informacji, aż do uprawomocnienia wyroku. To ten podstęp, podstępny nie jeden chwyt sędzi Agaty Gocz-Grzywnowicz, aby karać osoby, które są niewygodne dla reżimu nadzwyczajnej kasty ubeckiej. Ci sędziowie tak wyrokują dla kariery i pracy w sądzie okręgowym. I chciałem powiedzieć, że do sądu okręgowego się dostaje w pierwszej kolejności szlachta ubecka, a później ci karierowicze, nie? I, i tam jest największa patologia w tym sądzie okręgowym. Tak. I wyjazd na Węgry do Budapesztu, starają się o ochronę, czy, czy o azyl polityczny pozostaje jednym wyjściem dla takich skazańców politycznych jak my. Wyjazd na Węgry do Budapesztu, starają się o ochronę, czy azyl polityczny pozostaje jedynym wyjściem dla takich skazańców politycznych jak my, obywateli wyklętych Jarosława Marciniaka i Wiesława Miśkiewicza. I chciałem przytoczyć słowa yy, papieża yy, świętego Jana Pawła drugiego, który powiedział: wolność jest tylko wówczas, gdy naród tworzy jedność, a lud w nim żyjący czuje się włodarzem, a nie zaś niewolnikiem garstki opętanych. Taka jest prawda. I to są bardzo mądre słowa. Yy, Świętej pamięci Jana Pawła drugiego. I będę, pomyślę, że z tego Budapesztu wrócę dalej reformować sądy, bo tu nie ma problemu. Tych podpadziochów usuwać lub zamykać z wysokimi wyrokami. I żadnych tam problemów nie ma. Ale trzeba zmienić prawo wobec sędziów, prokuratorów, polityków, tych nietykalnych. Ja mam sposób, żeby naród ich rozliczał. Na razie dziękuję i naprawdę musimy wyjeżdżać yy, i prosić się o azyl albo ochronę yy, na Węgry, bo tu nas pozamykają, a jak nas zamkną, to na pewno nie, na pewno nie będzie życia. Na pewno zamordują nas, tak jak Andrzeja Leppera, tu napisałem na, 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 na banerze, że, że, że nas zamordują. Co to obozowisko rozwalić? To obozowisko wielokrotnie było rozwalane y, przez bezdomnych, zapuszczanych, y, oczywiście informatorów policyjnych, nie? Ci, co mają nagrabione, to oni wszystko zrobią, żeby się nie dostać do więzienia. O, tu, tu taki piękny baner wystawiłem, który się, no, myślę, że, że kiedyś się sprawdzi. Na razie dziękuję spod Sądu Rejonowego w Tychach skazany Jarosław Miśkiewicz i ukrywający się przed policją Wiesław Miśkiewicz, który też jest niewinny. Dziękuję bardzo. Przed rodziną.